Ten facet znajduje coś w swojej fasoli. Widzi, że to okropne i po namyśle zaczyna rysować plany. Potem spędza całą noc, tworząc idealną puszkę fasoli. Ale gdy maszyna ją zamykała, ciśnienie było za duże i zrobił się bałagan. Następnego dnia, gdy nasypał fasolę, coś nadal było nie tak. Otwierając okno, widzi piękną dziewczynę wychodzącą z biura obok. Od razu się zakochuje i postanawia dać jej puszkę fasoli. Znów szuka idealnej puszki, ale znowu kończy się eksplozją. Decyduje się dać jej zwykłą puszkę i to faktycznie działa. 3 dni później biorą ślub i zakładają rodzinę. Widząc dzieci jedzące fasole, widzi, że to mało wydajne. Postanawia latami badać i tworzyć najlepszą puszkę fasoli. Dokładnie wszystko mierzy i wkrótce tworzy finalny produkt. Gdy go podnosi, syn wyrywa mu go z ręki i zaczyna jeść. W tym momencie zdaje sobie sprawę, że smakuje wybornie, więc subskrybuj, bo właśnie wtedy